Jestem zadowolony z zakończenia prac tych remontowych tutaj elewacji zewnętrznej pałacu, z tego względu, że no, był to okres ciężki. Do końca nie wiedzieliśmy, jaka będzie pogoda, a wiadomo, że przy pracach takich zewnętrznych no, musi być pogoda. No, udało nam się miesiąc wcześniej zakończyć te prace remontowe. W lipcu było troszkę załamania pogodowego i dlatego musieliśmy troszkę wstrzymać prac, ale na dzisiaj jestem zadowolony z wykonawcy, który naprawdę tutaj dużo serca włożył po to, żeby ten obiekt właśnie pałacowy wyglądał tak, jak wygląda.
Mhm. No i jest to remont na żywym organizmie, bo przecież cały czas tutaj są pacjenci.
No więc tutaj praca była na pewno utrudniona, bo mamy dwa wejścia do pałacu, wejście główne i wejście boczne i zawsze jedno wejście musiało być zamknięte z tego względu, że pracę, jeżeli wykonywaliśmy na wejściu głównym, no to bocznym wejściem mieszkańcy musieli korzystać ze stołówki. Nie mogliśmy zamknąć stołówki z tego względu, no jest ponad 100 osób, która korzysta ze stołówki, no i z racji tego no, musieliśmy w jakiś sposób wybrnąć, ale wybrnęliśmy. Wykonawca, pracownicy, którzy tutaj byli, to znają naszych mieszkańców, także naprawdę stanęli na wysokości zadania po to właśnie, żeby sprawnie, bezpiecznie wykonać tę pracę.
To kolejny element takiej ciągłości, która tu jest wykonywana, jeśli chodzi o remonty. Co pan dyrektor życzyłby sobie w pobożnych życzeniach?
No więc tak, no pewne jakieś tam zamysły mam. Myślę, że w przyszłym roku spróbuję zorganizować przetarg na dokumentację, bo tutaj mamy z boku mur taki ładny oporowy, gdzie również ładnie by to się wkomponowało w nasz tutaj pałac. Na pewno odbiega troszeczkę już budynek B. Elewacja była dosyć dawno robiona i mam już przygotowany kosztorys również. Jeżeli tylko w przyszłym roku uda nam się pozyskać jakieś dodatkowe środki, to myślę, że 2020 rok będzie etapem takim, żeby zrobić elewację budynku B i będziemy ten kompleks mieli tak ładnie zagospodarowany.
Panie starosto, to z jakich pieniędzy, ile kosztował, ile trwał remont?
Szanowni Państwo, z jakich pieniędzy? Z pieniędzy pozyskanych z Funduszu Inwestycji Lokalnych, z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. To są te pieniążki, na które promesę otrzymaliśmy w tamtym roku. I tak jak się zobowiązaliśmy, tak też kilka inwestycji z tych środków. To są te pierwsze 3 miliony, które w ramach Rządowego Funduszu otrzymaliśmy. I to jest właśnie jedno z tych zadań, a te zadania trzy to przypomnę, to jest remont, to co widzimy tutaj za mną, czyli elewacji budynku A Domu Pomocy Społecznej w Szarocinie. To jest zadanie, które za chwileczkę też rozpoczynamy, remont elewacji budynku i izolacji przyziemia w Powiatowym Centrum Edukacji w Kamiennej Górze przy ulicy Papieża Jana Pawła II. I takie trzecie zadanie, które też po części z tych środków będzie finansowane, to remont zespołu szkół zawodowych i ogólnokształcących w Kamiennej Górze.
Realizujemy te zadania tak jak obiecaliśmy. To zadanie, które tutaj jest za mną, czyli elewacja budynku A, to jest kontynuacja prac, które od wielu lat są prowadzone w Domu Pomocy Społecznej w Szarocinie, bo jak widać obiekt jest ogromny. Obszar całego DPS-u to jest około 5 hektarów powierzchni, więc to jest bardzo duży teren z licznymi zabudowaniami, jak widać, zabytkowymi, wymagającymi ogromnych nakładów, raz właśnie ze względu na ten zabytkowy charakter, a dwa ze względu na funkcję, którą pełnią, czyli jest to miejsce stałego zamieszkania dla około 140 osób, które tutaj po prostu mieszkają, dla naszych wychowanków naszego Domu Pomocy Społecznej w Szarocinie.
Zabytkowymi.
Więc tak jak powiedziałem, duży obszar, duże nakłady, funkcja społeczna, która też wymaga odpowiedniego zabezpieczenia, jeżeli chodzi o jakość tych usług, które jako powiat świadczymy naszym tutaj podopiecznym, ze wszystkimi względami bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Jak widać na przestrzeni lat ten obiekt bardzo się zmienia. Dzisiaj można powiedzieć, jest to bardzo ładny obiekt, a po zakończeniu tej części, bo to jest, jak powiedziałem, kontynuacja już prac, które były wcześniej prowadzone, taki drugi etap prac elewacyjnych na budynku pałacowym w DPS-ie, no można powiedzieć, że obiekt nieładny, ale piękny po prostu. Bardzo piękny, bardzo się cieszę. Remont tej elewacji, szanowni państwo, kosztował 1 000 000 złotych prawie, bez kilku groszy, więc bardzo, bardzo też zadanie takie fajne i ważne, i które na wiele lat pozwoli nam cieszyć się tym obiektem. No myślę, że każdy, kto tutaj będzie na terenie DPS-u, a tutaj przecież do naszych podopiecznych przyjeżdżają rodziny, opiekunowie. DPS, jak Państwo wiedzą, wiele imprez w ciągu roku różnych organizuje, nie tylko dla swoich tutaj mieszkańców, ale też dla podopiecznych innych jednostek zajmujących się sprawami społecznymi tymi na terenie powiatu kamiennogórskiego. To zachęcam do oglądania, do cieszenia oka, bo naprawdę bardzo piękny obiekt. Bardzo się cieszę, że powoli takimi krokami udaje nam się ten cały obiekt pałacowy DPS-u coraz, coraz do większego standardu doprowadzać.
To, co należy zapisać na plus, to to, że pracę realizowała lokalna firma i naprawdę 960 tysięcy to nie jest dużo na obecne to, co się dzieje na rynku.
To nie jest dużo, powiedziałbym nawet, że to jest bardzo przyzwoita cena i to jest cena, która nas ucieszyła po otwarciu ofert. Doskonale Państwo wiedzą, nawet kiedy gdzieś pan redaktor kręci wywiady, rozmowy z innymi.
Choćby Centrum Kultury 43 miliony, no podobny budynek.
No tak, no tam zakres prac był zupełnie inny, tak oczywiście, bo jak gdyby tam kompleksowa przebudowa, ale ja powiem tak, ja z punktu widzenia zamawiającego jako starosta kamiennogórski cieszę się, że naprawdę w ogłaszanych przez nas postępowaniach mamy całkiem rozsądne i dobre ceny, jak do tej pory. Nie wiem, jak będzie dalej, ale te wszystkie zadania, o których powiedziałem Państwu wcześniej, te takie kubaturowe chociażby, czyli tutaj DPS czy PCE, gdzie też jesteśmy po otwarciu ofert już, I też co prawda była jedna oferta, tylko tak jak tutaj w tym przypadku, ale mamy tą ofertę, jedną, ale mamy i ta jedna oferta, która i tutaj, i w przypadku PC została złożona, to są oferty, które odpowiadają mniej więcej naszym oczekiwaniom cenowym i mieszczą się w zakresie środków, które mamy do dyspozycji na te zadania. Z tego bardzo się cieszę, bo bardzo często mówi się o tym, że te ceny dzisiaj już bardzo szybują do góry. Udaje nam się jakoś, no nie wiem dlaczego, ale udaje nam się to jakoś tak robić, że do tej pory w miarę racjonalnie, wydaje mi się, te środki jakoś wydajemy i te oferty, które otrzymujemy, są naprawdę ofertami takimi bardzo rozsądnymi, tak jak powiedziałem, oscylującymi wokół tych szacunków, które sobie zakładamy. Mało tego, jesteśmy również przed podpisaniem umowy na kompleksową modernizację źródła ciepła w budynku Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących, czyli w zawodówce, jak to wszyscy w Kamiennej Górze mówimy. I tam również ta oferta na źródło ciepła mieści się w tych granicach, które sobie przyjęliśmy, więc myślę, że też to zadanie częściowo jesienią tego roku, a reszta, bo tam również prace elewacyjne na budynku C i to wszystko, co się wiąże z termomodernizacją budynku C w okresie takim wiosennym czy letnim przyszłego roku zostaną zakończone. Mam nadzieję, że również, tak powiem, zmieścimy się w tych szacunkach, które sobie zakładamy. Bardzo się z tego cieszę. Większość zadań naszych, które realizujemy i drogowych, i kubaturowych, robią czy realizują firmy z terenu powiatu kamiennogórskiego po rozsądnych w miarę cenach. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. No, cieszę się z tego w ogóle, że mamy oferty, bo jak Państwo wiedzą, dzisiaj problem też często jest taki, że jeżeli te oferty są, to są bardzo duże albo po prostu bardzo ciężko pozyskać wykonawców. Nam jak do tej pory się udaje i tak powiem, nie mamy poślizgu, jeżeli chodzi o jakieś wielokrotne powtarzanie tych zamówień publicznych, bo nie ma ofert. Na razie idziemy do przodu.